Polski tuning ciężarówek w dużej mierze opiera się na motywach z filmów, gier czy komiksów. Nie inaczej było ze Scanią z firmy Repiński o przydomku Sin City. Poznajcie ją z bliska. Zestaw jak zestaw, ale od razu wiadomo, czym fascynuje się jej właściciel. W stosunku 1 do 1 oddał on całą atmosferę filmu w stylu neo-noir, wywodzącego się z kina lat 40. i 50. XX wieku. Nocne życie w nocnym mieście pełnym wyrazistych postaci spod ciemnej gwiazdy, tak można by go zdefiniować. I Scania Sin City taka właśnie jest. Mroczna, stylowa i oldschoolowa. Barwy to czerń, biel i czerwień. Ta ostatnia pojawia się tylko w kilku miejscach, w końcu to styl neo-noir, a nie horror. Tu krew nie musi się lać kubłami. Kompleksowo stuningowany zestaw może się podobać nawet osobom niegustującym w tym gatunku filmowym. Motywy są czytelne, wyraźne i jednoznaczne. Konsekwencje czerwonego koloru utrzymano na kabinie, łącznie z naklejkami na szybach. Scania S450 tworzy udany zestaw z naczepą samowyładowczą, także za sprawą alufelg na wszystkich kołach oraz estetycznych błotników nad każdą oponą naczepy. Nawet na chlapaczach w naczepie oraz na zabudowie międzyosiowej ciągnika pojawiły się komiksowe motywy. To się ceni. Całości dopełniają indywidualne tablice rejestracyjne oraz zespół lamp tylnych w naczepie. O tuningu tego pojazdu można powiedzieć, że jest kompletny, ale nie przesadny. Co prawda do pomalowania było sporo, ale cały smak tego stylu polega na umiarze. Skoro Andy Warhol potrafił wydobyć na płótno tylko jeden obrazek komiksu, to twórca tego dzieła poszedł drogą wielkiego mistrza. W końcu w malarstwie to norma, że jedni uczą się od drugich. Natomiast ogromnym zaskoczeniem okazało się wnętrze Scanii Sin City. Z motywów zewnętrznych wynikałoby, że w szoferce zastaniemy atmosferę mrocznego baru lub chociaż kierownicę jak z samochodu z lat 40. A tu niespodzianka. Poza skórzanymi fotelami nie znaleźliśmy nic ponad standard. Ale to w końcu miejsce pracy i odpoczynku. Tu musi być spokojniej, nie to co na zewnątrz. Oczywiście można pójść w głęboki tuning wnętrza, ale może ono się stać irytujące lub męczące. Styl glamour jest piękny, ale swoim bogactwem i luksusem może nawet uśpić kierowcę. Wielu szoferów wyznaje zasadę, że wnętrze musi się im podobać, bo zawsze na nie patrzą w czasie pracy. Zewnętrzną powłokę niech podziwiają inni. I robią to, bo Scania Sin City ma co zaprezentować innym uczestnikom ruchu.